Tu. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Robimy na sam start opening. Na sam start. Nawet zrobimy coś innego. To jest odcinek z update'u, jak mówiłem. Taki szybki, taki nie dość szybki, będzie dość długi odcinek, jak każdy ma być długi. Ale jak długi, to nie wiem. Chyba albo dzisiaj wieczorem, albo jutro ra-, rano się skończy odcinek z Military Tycoona ładować. Coś tam nie idzie. Nie chce się ładować, bo miałem małe problemy, ale ju-, dzisiaj jeszcze powinien być ten odcinek, a jutro na pewno już będzie ten odcinek, czyli w niedzielę. Odcinek z update'u, bo miał być, to ma być. Właśnie się aktualizuje, a ja będę grał tu i zarabiał. Może nie teraz zrobimy szybko te pety i będzie koniec z tymi petami na razie. Trzeba jak najszybciej, zanim będzie update. To jeszcze coś, dobra, dużo brakuje. Trzeba do, dużo tych prezentów i wszystko poniszczyć. Szybko, bo zaraz będzie update. Trzeba to szybko wszystko porobić. Otwierać. Zrobione. Ładny ekwipunek. Przedtem mówiłem już co, wam o tym, że pety będę rozdawał i dalej jest aktywne, więc jak chcecie, to mówcie. Oczywiście. Jutro będzie ten Polish Car Driving. Ja z-, wczoraj jak było, to że tak zrobimy i post na stu zrobi, wtedy robimy zadanie. Więc wchodzimy na górę. Na górę wchodzimy i trzeba to zrobić. Może nam się to pojawi przed update'em. Bo tam trzeba iść podobno parę godzin. Christmas update. B. Nie. Będzie chyba teraz. Saturn. Oho. Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Update. No. No teraz tylko poczekać.
Ale chwilę się to będzie chyba ładować. Coś mi się tak zdaje zawsze po update'cie tak jest. Niestety nie dobiliście dziesięciu subskrypcji, więc live'a nie, by, nie było, ale może za tydzień się uda. Nie wiem, bo chciałbym zrobić ten live'a, chcę ten, dać, żeby to był taki, nie jakby to powiedzieć. Na pewno sto dziesięć subskrypcji będzie live. Na początku, potem jak będę miał tysiąc subskrypcji, tak co pięćdziesiąt subskrypcji. Ale się wszystko zobaczy. Bramy. O. Jakiś ciekawe. Interference. Na pewno, na pewno. Aha. No. Więc widzowie, jeśli byście chcieli mi pomóc, update dwa. Jeśli byście Nefarea, jeśli byście chcieli mi widzowie pomóc to zdobyć, to mówcie. Na pewno. Też jeśli piszcie swoje niki, to dodam was do znajomych i pomoże byś będzie, jeśli pisz, napiszecie tylko swój nick. To was dodam i od razu. Ale pomyślcie sobie sto tysięcy. Ile to by był? Ile ja będę zbierał sto tysięcy? Jest taka ilość, że głowa mała. A tu coś jest? No, no nie. Trzeba patrzeć. O, wiem co. Tu. Pewnie coś dodaliśmy. Jakiś świąteczny. Huge. To jest to, co mam. Nic nie ma niestety. A tu? A, szkoda. Ale dzisiaj zdobędziemy parę pewnie krain, bo, bo tak trzeba. Gemy na pewno. Długo nam to może nie zejdzie. Pety. Tu coś może jest. Mam tylko te dalej takie same enchanty. Nie mam żadnych nowych. Potki też. Temy nie mam. I pety to co było. Czyli nic tu nie widzę, żeby było zmienione. Proszę, sprawdzi się szybko na spawnie, widzowie. Na pewno nic nie było zbytnio zmienione. Tutaj nie wiem dalej, o co z tym chodzi. O, do, bo tutaj jest drzewo. Może teraz da się do niego do środka wejść. Nie.
Ale znalazłem, jaki. Ja się tego nigdy bym nie spodziewał. pięćdziesiąt pięć reliktów dalej. Może na początku coś będzie związane z tym. Jakiś... No te budynki może. Nie. O! Tutaj też jest, widzowie. Ability now. Do break candy. Candy case. Ale gdzie to ma być? Bo ja tego nawet nie widzę. Ślepy jestem, widzowie. Pomóżcie mi na oczy. Ślepy jestem. Nie, ja na serio tego nie widzę. Na serio tego nie widzę. Jakieś candy, break candy cans. Nie wiem, o co z tym chodzi, pewnie się samo potem będzie gdzieś to pojawiać. Jeszcze jak najszybciej skończyć do niszczenia tych rzeczy, przejść do następnych krain. By wam to pokazać, bo pewnie niektórzy już youtuberzy są na końcu krain, na końcu Pet Simulatora dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja jestem jakbym, nie, jakbym niedawno, jakbym, nie wiem. Niektórzy też, o to pewnie, bo niektórzy też wydają Robuxy. Ja nie mam żadnych Robuxów. Niszczcie to szybko, bo co jak ja mam tego niszczyć dwieście, to to jest masa roboty dla mnie. Dobra, chociaż dużo leci hajsu. Ale to się długo będzie robiło. Już jest na damage i na ten. Żebym to miał wszystko. A tu pewnie coś będzie. No. No wiedziałem. siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy to. Reuters. Milion teraz to zmienili, bo przedtem był pół miliona. Oho! Coś popsuli. Chyba. Coś chyba popsuli. Nie chyba, tylko na pewno coś popsuli. Pewnie zapomnieli czegoś tam dać, jakiegoś Wordu czy coś tam mieli zrobione, po prostu tylko trzeba było zresetować serwery. Dokładnie nie dali armatki. Tak jak się te pany. Pewnie to tego nie dali.
Nie dlatego. Pewnie skapnęli się, że czegoś tam nie dodali. Trzeba było zresetować wszystkie serwery, pewnie tak było, widzowie. No i gdybym pewnie byłbym adminem, to bym pewnie zobaczył tysiąc skryptów. Taki P L miałby pewnie tysiąc skryptów albo coś innego. Jakby niektóre rzeczy miałyby ponad chyba tysiąc skryptów, żeby działały. Albo nawet więcej. No to się poczeka chwilę. Aha. O, widzowie, zobaczymy się, jak będę już w grze, bo na razie nie chcę to pójść. Zobaczymy się, jak będziemy w grze. Dobra, widzowie, jestem już w grze. Dołączyło mnie. Aha, jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm. Czy chwilę to będzie robiło. Tylko co oni tu zepsuli, pewnie jakiś błąd był znowu. Bo oni momentami lubią dużo psuć rzeczy. Psuć. Nie osądzam ich, tylko mówię, że czasami im też, że muszę... No po co musieli to resetować? Na tyle daleko jestem w tyle nad resztą graczy. Jestem tak daleko nad resztą grac-, graczy, że, mus-, że nie wiem, co, co musieli resetować, tak daleko jestem. Gift. Znalazłem. Nie mówcie, że prezenty są ukryte. No kurde nie, to już jest przesada. No. Nie przesadzajcie się za bardzo. Kurzacze ludzi. Co? Zrób to. Aha. Ciekawe. Jestem ciekawy. A to? Pewnie można zawieszać na drzewku. A tu co się kryje?
Mhm. Ciekawe tutaj. O, kur... Wiewióreczka. Mhm. Pomysły mają ludzie. Ciekawe. Jestem niestety najbardziej z tyłu ze wszystkich na tym serwerze. Kolejny. Smar. Pewnie potem będę mógł go ulepszyć. Mhm. Ciekawe. Może tu będzie prezencik? Nie ma. A idę na gierkę. Może w gierce będzie gdzieś schowany. Będę się rozglądał. O, nie przechodziłem tego. Aha. Dobra, to palicho. Nie chce mi się. To tak szczerze, szczerze nie chcę. Mi się, widzowie. Ale wątpię, że tam cokolwiek jest. Nie wiem, czy otwierać te prezenty, czy je ulepszyć, ale pewnie trzeba ich dużo, ale lepiej poczekam. Ciekawe, jakby można byłoby zrobić te, te bombki. Hello. To pewnie z tych giftów. No dobra, otworzy się jeden. Zobaczymy. Widzowie. I jeden C. I powiem widzowie, że nic fajnego. Jestem ciekawy bardzo, jak te bombki zawiesili. Tu może? Nie. O, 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 widzę coś podwodnego. Tutaj coś też widać. <clears throat> Więc to jest taki odcinek z update'u. O no nie, kurde. Znowu się ścięło, widzowie, zaraz się znowu z wami widzę. Dobra, widzowie, znowu jestem po krótkim cięciu, nie wiem. Internet mnie nie lubi. Widać, widzicie, jak mnie internet nie lubi.
Domowy internet mnie nie lubi. Ale chciałbym mieć V I P-a. Tam jest jakaś skrzyneczka. Ile to kosztuje? Mhm. Szkoda, że nie mam. Ups. To... To się chyba wyceni, ale nie wiem. Nie, nie wiem. Może zapomnijcie o tym, widzowie, że, że jestem takim fejtłapą. Mam nadzieję, że zapomnieć, zapomnijcie o tym, że jestem takim fejtłapą, że wyłączył ekran boczny. Tutaj nic nie ma, tu się przejdzie szybko. Trzeba jak najszybciej, widzowie, przejść kolejną krainę. No, takie pieniądze na pewno. Takie pieniądze na pewno są coś mogą nam. Bo ja akurat muszę zniszczyć jeszcze trochę prezentów, więc takie prezenty na miejscu są. Będzie jedna gwiazdka dodatkowa. Do dziesięciu bananów. Szkoda, że nie mam żadnego znajomego, to by się na serio przydało. I te help. To by się przydało. Ale gdybyście chcieli, by chcielibyście mi pomóc, to to proszę, zagrajcie. O kurde, z tego prezenty lecą. O tak, no to też jest fajnie. Zawsze szybciej uda mi się zebrać te prezenty. A to się służy, bo się zawsze przydaje. Spytam się tego gracza, czy chciałby, czy chce, żeby, czy grał w Pet Simulatora, a ja grał, to czy chce tego. Czy chce, wiem, co mam grać, Polish Car Driving, powiedział mi, mam nadzieję, że po, na, napisze mi jego nick w komentarzu, bo by się przydał i by było zawsze on coś tam pisał na czacie i by mówił. Pisałby, co robić, bo ja akurat nic nie wiem. Taki przewodnik by się na serio przydał. Ja nic nie wiem o tej grze prawie, że wiem, że tam jest, że jest Polish Car Driving, czyli chyba polskie auta będziemy polskimi autami chyba jeździć, czy coś tego typu. Tak mi nazwa kieruje.
Nie, co ja zrobiłem? Głupi, głupi teleport. Może tu gdzieś będą prezenty. Jeszcze ukryte. Przyznaję, że oni właśnie zapomnieli o tych prezentach. Hmm. Dlatego resetowali. Tu co jest? Coś niby było. Coś tu widziałem. No. Aha. Ale, ale fajnie. Medium. Nie będę... Otworzę medium, bo będę otwierał każdy prezent. Raz. I, i co tu jest? Open. I co dropnie? Ulaski. Hot. O, fajnie. Się opłaca. A na pewno następny poziom będzie już mega O P. Na pewno. Trzeba zobaczyć, co to robi. Dobra, zużyję się po jednym. Ale bym zjadł coś takiego. Mm, pysznie wygląda. Ale niestety to jest gra, więc nie dam rady tego zrobić. Ale odblokujemy tą krainę i zobaczymy, co na niej jest i będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że dobijecie za tydzień te dziesięć subów, bo naprawdę bym chciał zrobić tego live'a dla was, widzowie. Na pewno wy, wam, wam by się też on spodobał. Byłoby to, to coś innego niż odcinki. Uj, Baker. I ale bombeczek. Widziałem cię. I tu co jest? Trzeba jeździć tak po zakamarkach mapy, jak, je, jak ja to teraz zrobiłem. Na pewno znajdziecie. Tu może na boku gdzieś będzie prezent? Trzeba tak patrzeć. O, dawno tego znaczku nie... Aha. No, dawno tego znaczka nie widziałem, nawet na niego mnie nie stać. Fajnie. Tam jest super fajnie. Hmm. O kurde. Fajne. Fajne to. Laker. To? No ale tego nie, nie będę myślał. Więc w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie.